iPhone SE trzeciej generacji to tanie wejście do środowiska Apple. Tanie jak na Apple oczywiście, bo telefon kosztuje 2000 zł w podstawowej wersji. Jak każdy iPhone ma wady i zalety. Jest kompaktowy, niewiele większy od iPhone'a 12 mini. Waży tylko 144 gramy i jest oczywiście wodoodporny. iPhone SE z 2022 roku przypomniał mi, jak sympatyczną i miłą dla oka bryłę miał jego pierwowzór, czyli iPhone 8. Przez pandemię zatęskniłam też za czytnikiem linii papilarnych, który w tym modelu ciągle jest obecny. Mój ulubiony element to fizyczny przełącznik do wyciszenia telefonu, obecny w iPhone'ach odkąd pamiętam. Mam czytnik linii papilarnych, ale za to ekran LCD o przekątnej 4,7 cala trąci myszką i sporo przestrzeni przez ten czytnik się marnuje. Panel jest dobrej jakości, ale chciałoby się mieć OLED i przestrzeń DCI-P3, tak jak w droższych modelach. Czas pracy na akumulatorze też nie powala, zwłaszcza w zasięgu sieci 5G. Jest tu ten sam SoC A15 Bionic, co w iPhone'ach 13, więc mocy na pewno nie zabraknie, ale pograć w Genshin Impact można raptem 4 godziny? Z tą baterią trochę strach wychodzić z domu. iPhone SE to dowód, że więcej nie znaczy lepiej, przynajmniej w fotografii. Skromny, pojedynczy aparat w nim radzi sobie lepiej niż niejedna dziwaczna konfiguracja w telefonie o podobnej cenie. Przynajmniej gdy chodzi o zdjęcia, bo z filmami już bywa różnie. Efekty pracy w nocy na pewno nie powalą.
I Full HD 30 klatek na sekundę. Full HD 60 klatek na sekundę. 4K 30 klatek na sekundę. I Full HD 30 klatek na sekundę.
4K, 30 klatek na sekundę. Bardzo mi się nie podoba, że w obiektywie są flary. Pojawiają się flary od tych lampek ślicznych. Mówisz, że cię szczęście nie rozpiera.
Nie.
Ale nie jest też źle, prawda?
No, nie jest gorzej niż zazwyczaj.
Trudno mi polecić ten model bezwarunkowo. Na pewno warto, jeśli szukasz telefonu małego i masz ograniczony budżet. To model prosty do bólu, absurdalnie wręcz praktyczny, a przy tym wydajny. Jeśli jednak zamierzasz prowadzić długie rozmowy, będziesz go ładować 2 razy dziennie, a może i 3. Na osłodę mamy doskonale zoptymalizowany system, wysokiej jakości aplikacje, 3 miesiące dostępu do Apple TV i Apple Arcade za darmo i przede wszystkim bajeczną wręcz integrację z innymi sprzętami Apple. Jeśli masz mały budżet i chcesz mały telefon, iPhone SE 3 jest dla Ciebie. Jeśli wymagasz czegoś więcej, lepiej ten model omijać i po prostu dopłacić. Szczegóły specyfikacji i pełną recenzję znajdziesz na telepolis.pl. Serdecznie zapraszam do lektury, a jeśli podobał Ci się ten film, daj nam łapkę w górę. Do zobaczenia!